Uważam, że związek Julki i Piotrka jest absolutnie ideałem, perfekcyjnym, w ogóle cudownym. Rok waszego małżeństwa jest tego świadectwem.
Wielki początek. Początek, który otwiera nowy rozdział, bo od dzisiaj zaczyna się dziwna arytmetyka w waszym życiu. Będą same paradoksy. Jeden plus jeden równa się zazwyczaj dwa. A tu my czytamy, że jeden, dwoje staje się jednym ciałem. Jak to jest możliwe? Co to za boska logika, która nie do końca zgadza się z naszą logiką?
Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za przybycie, że udało nam się spotkać po roku. Dziękujemy, że tak licznie dopisaliście. I kochani, chcieliśmy Wam życzyć udanej zabawy, miłego wieczoru, yy, tańcu i bawcie się dobrze. Chciałbyś coś dodać?
Ja z moją żoną się już dziewięć lat zgadzam, więc tak, wszystko no tak.
Juleczko, to wszystko, ty i on jesteście cudowni razem i życzymy wam życia jak w bajce, choć z Piotrusiem wiesz, że czasami może to być zbyt dosłowne.
Szanowni Państwo, wielkie brawa dla naszej pary młodej.
Ja, Piotr, biorę Ciebie, Julio, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską i, i że Cię nie odpuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Julia, biorę Ciebie, Piotrze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do, aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Jest!
Nazywam się
Państwo młodzi mają dla nas teraz taką słodką niespodziankę.
Bonum est diffusivum sui, czyli w naturze dobra leży to, że się rozprzestrzenia, że się udziela. To jak, jak flakon dobrych perfum. Jak otworzyć, to nie ma siły, pachnie, bo po prostu do jego natury należy zapach. I ten zapach się wydziela. I takiego wydzielania się miłości i spełnienia waszego życiowego powołania wam życzę na całe życie.